Dzień dobry, cześć. Dzień dobry, cześć. Zrobimy dzisiaj sobie czytanie, które mnie natchnęło podczas chillowania na, na, na fotelu. Um, co by Ci powiedział, gdyby Ci powiedział? Ale czego nie wiesz, bo Ci nie mówi. No to na takiej zasadzie, nie? No to co on by Ci tam powiedział? Um, no jakoś tak się zwróciłam do pań, no bo jednak pań tutaj jest więcej, co nie zmienia faktu, że widzę, że panowie też tu są i bardzo sobie to cenię i doceniam i jest to bardzo miła obecność, ponieważ wprowadza zdrowy balans. Zdrowy balans na tym, na tym kanale, tak żeby było wszystkiego tak w równowadze. Także, także cieszę się i witam również Was, panów. No i tak, przejdziemy w takim razie do wyboru grupy. Od Twojej lewej pierwsza i jedziemy z tematem. Okej, no dobrze. To grupa wybrana, grupa pierwsza. Co by Ci powiedział, gdyby powiedział? A, teraz właśnie zobaczyłam, że sobie kart wcześniej nie przejrzałam. Dobra, czyli będzie całkiem na żywca. No dobra. A tu coś się mi nie mieści. Mm. A tu mamy takiego pana, który jest bardzo pewny siebie. Bardzo pewny siebie. Pana, który mocno siedzi w głowie i niestraszne mu różne rzeczy są. Ma bystre oko i bystre spojrzenie na wiele rzeczy. I cóż on chciałby Ci powiedzieć takiego? Że on musiał Cię w ten sposób potraktować. On musiał Cię w ten sposób potraktować. On twierdzi, że to serce złamać Ci musiał, ponieważ było to mniejszym złem w tej sytuacji. A ciekawe, bo w pierwszym odruchu jak to e, usłyszałam i takie sobie pomyślałam, e, złamać Ci serce, bo to było potrzebne, um, to od razu mi już, <laughs> od razu mi już wjechał taki... <laughs> Ale tak przyglądam się tym kartom i się okazuje, że, e, że to nie on Ci mówi. To jego dusza mówi. Tu jest informacja od jego duszy. On Ci musiał to zrobić.
Dlaczego? Yy, ciekawe, bo ty jakby w relacji z tym mężczyzną wychodziłaś do niego z pozycji ciała, mocno z pozycji ciała, a nie z pozycji tego, kim jesteś wewnątrz. To jest trochę tak, jakbyś mu ofiarowała w tej relacji swoje ciało, ale nie siebie. I on nie mógł się na to zgodzić. I on nie mógł tego przyjąć. Dlaczego? Bo jego dusza chciała doświadczać inne, czegoś innego, innej relacji. I to, że on tego nie przyjął od ciebie, nie przyjął twojej cielesności, ty poczułaś się odrzucona. I to ci złamało serce. To uczucie złamanego serca przyszło. Ale to był kompromis. Dlaczego? Bo tu chodziło o twoje wewnętrzne piękno, żeby ono zaczęło się wydobywać na zewnątrz, ponieważ on taką chciał cię widzieć. On chciał cię widzieć tą piękną. A z, z złamanymi sercami to jest ciekawa rzecz. Dlaczego? Ponieważ to nie... Serca nie można złamać, ono samo w sobie jest miękkie, to od miłości jest miękkie, jest nieugięte, to, to nie to się łamie. To, co się łamie pod wpływem takich przeżyć, to są tylko skorupy, blokady i bariery, które po prostu pękają w wyniku przeżyć. W wyniku przeżyć. I on tu, tym jak cię potraktował, on dotknął twojej najgłębszej rany, jaką nosiłaś w sobie i chodzi tutaj o ranę odrzucenia. I on dotknął cię tak głęboko do tej rany, że tak jakby w ogóle spadł z ciebie cały pancerz, który miałaś na sobie. A jeżeli nie spadł jeszcze, to się po prostu bardzo bronisz przed tym, żeby spadł z ciebie ten pancerz. Ach, taki ciężar tu, taki na brzuchu, taki... Mm, um, taka, taka zaziętość wewnętrzna. Nie, nie odsłonię miękkiego, nie, nie pokażę miękkiego, nie, już z nikim więcej się nie podzielę. Ach, wynika to po tym doświadczeniu. Ale to, to, to wynika z tego, to, że ty się zamknęłaś po tym doświadczeniu, kiedy zostałaś odrzucona i ty się zamknęłaś po tym doświadczeniu, wynika nie z tego, że... E, e, znaczy inaczej. To wynika z tego, że nie wyciągnęłaś właściwych wniosków z tego doświadczenia. To znaczy, że nie użyłaś tego doświadczenia jako stopnia w swoim rozwoju, jako stopnia do wyciągnięcia wniosków mądrości na przyszłość, tylko obarykadowałaś się tymi emocjami i uczuciami, które w tobie wywołała rana odrzucenia i zaczęłaś z nich budować sobie mm, taką tarczę i zbroję.
Ale to nie tędy. To nie tędy. Jego dusza chce cię doświadczać w twojej całej okazałości. A to, co masz do przekazania, jest umieszczone tutaj. I chodzi o to, żebyś to wyjęła. Dlaczego? Bo nikt ani nic nie może tego zrobić za ciebie. To jest tylko i wyłącznie twoje. I on bardzo chciałby, żebyś ty o tym wiedziała. Że to był kompromis. Dlaczego? Że on cię porzucił i zostawił dlatego, żeby, żebyś ty się ocknęła i zrozumiała, że ty się bardzo głęboko w środku siebie chowasz i tak naprawdę nie pokazujesz się nikomu, kim jesteś i chowasz się za zranieniami i za urazami z przeszłości. W efekcie nie można podziwiać twojego piękna. Nie można cieszyć oczu twoim pięknem wewnętrznym. I ten kompromis polegał na tym, że dzięki temu odrzuceniu i zostawieniu cię jakby, ty możesz to wszystko sobie zrobić i przepracować, uwolnić i puścić, bo gdybyście wy byli razem, to prędzej czy później, a raczej później by się pewnie też odbyło, ale to odbyłoby się przez walkę, ból i w ogóle takie nieprzyjemne sytuacje relacyjne. Skupilibyście się na, na, na tym napięciu, które jest między wami, kiedy byście dotykali na bieżąco tych swoich ran, zranień, kiedy on by cię dotykał, bo on by to zrobił, czy bylibyście w relacji, czy, czy nie. A tak, no to tak, no grubo cię dotknął. Ojojoj, no, w samo serce, w samo serce. I tu jest taka informacja, którą słyszę, taka, taka od tej duszy. Uwolnij się, uwolnij się. No i widzę taką klatkę, która jest zbudowana z emocji, żalu, smutku, rozczarowania. I że on, ta klatka jest zbudowana, w środku siedzisz prawdziwa ty, jest ta klatka zbudowana z tych emocji.
Kluczyk trzymasz ty sama w ręku. Sama możesz to otworzyć od środka, bo to ty sobie zbudowałaś tą klatkę, ty znasz jej konstrukcję i ty możesz z nią zrobić, co tylko zechcesz. A on tam czeka na zewnątrz. Czy ten sam? Nie wiem. Czy ten sam typ? Ale on. A już ty najlepiej wiesz, o kim jest tutaj mowa. No, ty go czujesz. No, przypomnij sobie, co ty takiego schowałaś, zanim zostałaś tak poraniona. Okej, dobra. To było dla grupy pierwszej. Mocne takie, takie. Tam ciasno w tej klatce. Dobra. Wychodząc stamtąd. Grupa trzecia. Yy, druga, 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 druga grupa. Co by ci powiedział, gdyby, gdyby ci powiedział? <laughs> A tu mamy takiego lub taką, tak, bo to jest czytanie dla niej, dla niego, ale mm, a tu mamy taką historię, w której y, ty jesteś, on, on twierdzi, że ty jesteś dla niego chłodna, zimna i zbyt rygorystyczna, że ty od niego za dużo wymagasz. Ty od tego pana za dużo wymagasz. Że ty zatykasz uszy i ty nie słyszysz, co on do ciebie mówi, a on twierdzi, że wy jesteście sobie przeznaczeni i wy powinniście być ze sobą razem. I on jest bardzo niezadowolony z tego faktu, że, tu post- że ty postawiłaś tutaj jakieś granice. On jest nawet skłonny, czy nawet już może to zrobił, że chodził po znajomych i przyjaciołach z prośbą o to, żeby pomogli wpłynąć na ciebie, żebyś ty zmieniła zdanie i żebyś go wpuściła z powrotem do życia. Tylko tu jest jedno ale. Tu jest ktoś, kto bardzo, bardzo chciałby być z tobą. Znowu. Ale. Ale dlatego, że on nie rozumie, dlaczego ty postawiłaś granice. I dlaczego zakończyłaś tą relację. I dlaczego zaczęłaś słuchać sama siebie. Dlaczego? Bo do tej pory było mu bardzo wygodnie z tobą. I on niewiele musiał. I teraz ty raptem stawiasz granice. I on raptem... Yy, on twierdzi, że potrzebujesz pomocy. Coś ci się stało.
Że jakiś diabeł w ciebie wstąpił i rozum ci się pomieszał. No to mamy takiego pana, to by ci powiedział, gdyby ci, gdyby ci powiedział. No, mocny zawodnik, mocny zawodnik. To jest taka osoba, która mm, będzie siedziała w takim smuteczku, w takim żalu, rozgoryczeniu. Po co cokolwiek zmieniać, jak było dobrze, tak jak było? Przecież było dobrze. Przecież dobry, fajny jestem. Po co się czepiała? Dobra, ale tam się czepiała, to czepiała, to tam pół biedy, to tam posłuchałem, po... tu wleciało, tam wyleciało, było dobrze. Ale teraz ona jeszcze jakieś granice tu postawiła, ona mnie za drzwi wystawiła, w ogóle <laughs> no tej kobiecie się coś stało, no na, na rozumy się pozmieniała, no to, to jest taka energia, to jest taki ktoś. No a ty? No a ty chyba wygląda na to, że jakby patrząc na tą energię, czując jaka ona jest, no to chyba sobie bardzo słusznie te zatyczki do uszu jednak kupiłaś z jakiegoś powodu, nie? Wiesz, to jest tak fajnie, bo <laughs> ona nie ma zatyczek w uszach, tylko sobie kwiaty włożyła. Nie? Kwiaty sobie włożyła w uszy. No to spoko całkiem pomysł, nie? I chociaż będzie pięknie. I, yy, i to jest też ciekawe, bo ona kwiaty włożyła, ale on tutaj jest też biały gołąb. Ona też spokój do swojego życia wprosiła yy, i zaprosiła. No i okazało się, że on nie może przebywać, ponieważ on ten spokój zaburza. Jest to też jeszcze jedna energia, która mówi o tym, że e, okej, ty, ty mu coś zaproponowałaś. Ty mu coś zaproponowałaś, ale on stwierdził, że jemu się to nie podoba. Jemu się nie podoba, bo tak jak było, było dobrze. Czyli miał wszystko za nic albo za minimum, a i on, tego, on do tego chce wrócić. Więc, więc tak. Więc tutaj jest taka kwestia, żebyś uważała na to, co mówią ci wasi wspólni przyjaciele. Bo on prawdopodobnie rozmawia z tymi ludźmi i próbuje im nakręcić swoją wersję tych wydarzeń, ale to wszystko tylko po to, żeby móc wrócić na starych zasadach. No to też są takie sytuacje, są energie takie, że to były związki jakieś długoletnie i no moja droga, ty też go przyzwyczaiłaś do takiego funkcjonowania. I on naprawdę sobie nie umie poradzić bez tego funkcjonowania. To ja mówię to nie jako taryfa ulgowa do czegokolwiek, tylko mówię o tym, że faktem jest, że jego ten żal i ból, o którym on tutaj tak mówi, to takie miauczenie, to takie miauczenie słychać, ono jest w jego przypadku nawet i uzasadnione, bo on naprawdę nie umie inaczej. On się naprawdę przyzwyczaił do tego, co było mu oferowane czy ofiarowane. Mm.
Ale niektóre, niektóre z Was, niektórzy z Was nie zostawili tej osoby tak całkiem bez niczego. Było jej zaproponowane coś alternatywnego i ta osoba tego nie przyjęła. Więc, no więc zostało tylko wejść w energię Królowej Mieczy. Sprawiedliwe. To, co się wydarzyło, tu było sprawiedliwe. To jest komunikat od jego duszy. Mojego dusza doskonale wie, że to, co się wydarzyło, to było sprawiedliwe i to jest okej. To tylko on miauczy. To tylko on płacze i robi dramat. Ale z poziomu duszy to było sprawiedliwe. I to jest kolejna rzecz dla wyrównania. Okej, już jestem z powrotem. Dzieci z podwórka się nawoływały. Taka, taka przerwa. Yy, Okej, i wracając. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, co teraz usłyszysz w tej, co, co do tej sytuacji. Mm. W związku z tym, że on rozpowiada innym osobom i zaczyna angażować w to inne osoby, może mieć to dość mocny e, impact energetyczny na ciebie. I co radzą karty? Poproś o pomoc innych, żeby cię wsparli energetycznie i pomogli ci ustawić się do tej sytuacji, jeżeli ta sytuacja jest dla ciebie wyzwaniem. Dlaczego? Chodzi o wyrównanie energii. To tyle w temacie. Możesz potrzebować wsparcia. Ok, dobra, wszystko. Dla grupy drugiej. I teraz grupa trzecia. O, lotos to dzisiaj już któryś raz przychodzi. Mm. O, tu będzie mocno duchowy przekaz. Mocno duchowy przekaz. Rozkwitłaś w ostatnim czasie. Ale to jeszcze jak rozkwitłaś. Obrałaś nowy kierunek dla siebie. Obrałaś nowy kierunek dla siebie yy... i to nawet nie jest jakoś specjalnie określone, gdzie ty zmierzasz.
Ty po prostu jesteś, teraz tu jesteś i to jest takie i przez serce, i przez umysł, i to jest jako w niebie, tak i na ziemi. Hmm. Obrałaś dla siebie nowy kierunek, poszłaś w stronę, którą, e, którą uznałaś dla siebie za słuszną. No i tu są różne energie, bo są, są energie są tu i kobiet, które obrały spełnienie zawodowe, które wybrały życie relacyjne, które wybrały życie rodzinne, które wy... różne są spełnienie jakiegoś marzenia, jakiś tu wyjazd gdzieś z tyłu jest. Także to są różne, bardzo różne rzeczy. Ale to jest to, to, to jest takie uczucie, takie znalazłam, znalazłam siebie. Znalazłam siebie, teraz przytulam się z całych sił i obiecuję Ci, kochanie, że już nigdy Ciebie nie puszczę. No, to jest taki aż wręcz ślub zawarty samej ze sobą, samej ze sobą, że już nigdy więcej Ciebie nie opuszczę. Że możesz na mnie polegać, możesz się na mnie wesprzeć, ja tu jestem, ja tu wystoję i po prostu będę przy Tobie. To jest ten czas, w którym po prostu ten czas zdrad się skończył, tego nie ma. To się rozpłynęło po prostu, jest tylko, jesteś po prostu tylko Ty. I to jest takie niesamowite uczu- uczucie, bo ono jest wstępem do tego więcej. Ono jest wstępem, bo teraz, kiedy już masz tak bardzo mocno siebie i to tak czujesz i ty potrafisz to ująć, po prostu potrafisz objąć ten rozmiar siebie, to teraz jest to wstęp do tego, żeby stać się częścią czegoś większego. Ale to zaraz. Bo okazuje się, że ty historię już napisałaś, właśnie w tym stanie ją napisałaś. To jest, to jest niesamowity stan. On, on jest coś... To jest stan taki, jakbym określiła, chciałam użyć słowa orgazmiczny, ale nie. Ekstatyczny chyba bardziej. Nie wiem, jak to opisać trochę. W każdym bądź razie napisałaś sobie wersję nowej historii, w której już nie babrzesz się w swoich ranach, nie babrzesz się w uzdrawianiu, nie babrzesz się w całej masie jakichś tam najróżniejszych rzeczy, w ogóle to jest obojętne. Przestajesz w tym po prostu grzebać. Uznajesz swoją przeszłość taką, jaką była. Masz opłakane wszystko to, co zostało utracone i czego nie doświadczyłaś. Um, I przyjmujesz, że jesteś tu, że, przy, że jesteś teraz, że jesteś taka, jaka jesteś, że przeszłość na ciebie wpłynęła, że masz swoje wady, że masz swoje zalety, jesteś trochę anielska, trochę toksyczna i w ogóle to wszystko jest okej, to wszystko jest w porządku, to takie jest i, i to takie ma być. I że z tym możesz już do ludzi. I że z tym możesz już iść, i że możesz robić wszystko, co chcesz, i że możesz spełniać te marzenia, i że możesz osiągać swoje cele, i że możesz sięgać po więcej, i że możesz robić fajne doświadczenia, i że możesz coś zaczynać i kończyć to i zaczynać coś innego, że możesz iść do przodu i możesz się cofnąć, jak ci się będzie chciało. I w ogóle ty to wszystko możesz, bo ty sobie sama na to pozwoliłaś. Sobie sama na to pozwoliłaś. I, i teraz, e, co jest w tej historii napisane? W tej historii jest napisane, że wszystko to, co jest bolesne, a czego jeszcze nie zdążyłaś uzdrowić, albo nie widziałaś, albo coś tam, zostanie to wszystko przytulone w miłych jakościach. W miłych jakościach. I tu mi się pojawia nawiązanie do grupy pierwszej. Nie będzie musiał cię nikt już odrzucać po to, żeby cię zmobilizować i popchnąć do zmiany. Możesz zrobić dokładnie to samo, ale w ciepłym, w miłym i serdecznym, w życzliwym, przy wsparciu, przy współudziale, przy trosce. Możesz zrobić dokładnie to samo. Możesz się rozwijać w innych jakościach i w innych standardach. Dlaczego? Dlatego, że ty nie boisz się pracy, nie boisz się wyzwań, ty się nie boisz trudów, ty się nie boisz stanąć w obliczu tego, co prawdziwe. Ty, ty po prostu stajesz do tego tak, jak umiesz. Tak jak umiesz, tak jest okej. Może trochę prosto, może trochę bokiem, może trochę w zamknięciu, ale, ale stajesz do tego. Stajesz, robisz to, rozmawiasz jak trzeba, komunikujesz, jeżeli potrafisz, a jeżeli nie potrafisz, to się nauczysz. A jak nie wiesz, jak się nauczyć, to najpierw zrobisz błąd, żeby zobaczyć, że nie umiesz, to wtedy będziesz chociaż wiedziała, czego masz się <laughs> nauczyć. I to, to jest właśnie to. Ty masz siebie. Masz siebie. Ty masz już wszystko, ty już masz cały kosmos w rękach. Wszystko masz. Wszystko to jest takie ekscytujące, losie drogi. Jezu. Uuu. Ależ to jest przyjemne, aż takie fale ciepła idą po ciele. No, to jest taki piękny stan. No dobrze. No dobrze, dobrze, dobrze. Okej, dobra, to jest taki stan, w którym ja już w, idę w rozmarzenie, już się rozpływam i jakby w ogóle tak, że ja potrzebuję stąd wyjść, bo zaraz nie będę mogła mówić. E, I ten, a ten, a, <laughs> a ja się tu skupiam, w robocie jestem. <laughs> O Jezu, najlepszy na świecie ever. Dobrze, okej, to, to to, co chciałam przekazać w ogóle. Ojejku, dziękuję grupie trzeciej. To było tak miłe doświadczenie. Jezu, jakie to było przyjemne doświadczenie te, tego, te, tak współtowarzyszyć Ci w tym, co tam przeżywasz. Także no, a jeżeli nie przeżywasz, to za chwilę będziesz przeżywała. A jeżeli nie za chwilę, to ewidentnie masz to wpisane w swoje, w swoje istnienie. Także spokojnie, spokojnie, kwestia czasu, doświadczysz tych stanów i poczujesz to w ciele, jak to tam pływa, jak to tam lata i w ogóle jakie to hormony robi, jak to dobrze robi na ciało. No, e, także tak. Dziękuję Ci bardzo za to czytanie i, a, i co? No i, no i miłego dnia.